Il est temps que la Pologne redevienne autonome. Et qu'on puisse reparler polonais en Pologne.
Tu devrais peut-être te lancer dans la politique, Madame Skłodowska.
Skłodowska. Czułam, że chciałabym to zagrać. Chyba nigdy tak nie czułam. Jak uchwycić taką wrażliwość i taki sposób myślenia i czy to się w ogóle da, czy ktoś taki normalny może zagrać taką osobę.
Karolina jest młodą, śliczną aktorką, bardzo zdolną. Na planie byłem pod ogromnym wrażeniem i scen, w których grałem z Karoliną, i tych, które przyglądałem się trochę z boku.
Już zawsze będę widział Marię Skłodowską właśnie taką, jaką jest Karolina.
Film miał porządny budżet i dzięki temu mieliśmy okazję wykreować ten świat z początku dwudziestego wieku.
Czułam, że jest w tym sens i że nie udajemy jakiejś epoki. Ja nigdy nie widziałam tak wielu wspaniałych kostiumów. Zawsze bardzo mi się podobały spódnice Karoliny. <laughs> Żadną bym się nie zmieściła, ale bardzo mi się podobały.
Jak patrzyłem na swoje koleżanki tam ubrane, to mówiłem, ach, to by piękna była epoka dla kostiumów.
Rzeczywiście kostiumy imponujące, scenografia, bardzo wielu statystów, bardzo duża ekipa, różnorodna, mówiąca różnymi językami.
Kręciliśmy w Polsce, ale także w Niemczech, w Berlinie i w Monachium, no i w Paryżu. Scenografie robiły ogromne wrażenie. To, w jaki sposób zostało zrekonstruowane laboratorium. Jak ja do niego weszłam, no to poczułam taką magiczną atmosferę i zrozumiałam, dlaczego Maria Skłodowska-Curie tak lubiła przebywać w tym laboratorium.
No i przede wszystkim czas przeznaczony na realizację zdjęć. Mieliśmy właśnie czas przespacerować się kordonem wielkich naukowców w kostiumach pięknie przygotowanych. Efekt jest fantastyczny.
Myślę, że dzisiaj potrzebne nam są takie inspiracje. Ważne, żeby pokazywać kobiety silne, kobiety wolne wewnętrznie, kobiety, które potrafią o siebie zawalczyć.
Myślę, że Maria Curie jest jedną z wielu kobiet, Polek, o których warto robić filmy, o których warto pisać książki i warto o nich opowiadać.
No właśnie mnie to bardzo dziwiło, że przez tyle lat nikomu nie przyszło do głowy, żeby zrobić o tak ważnej dla świata postaci, której Polacy są dumni. No więc nie można było nie wyjść temu naprzeciw.
Myślę, że film, który zrobiliśmy, jest najlepszą okazją do tego, żeby w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Marii Skłodowskiej przybliżyć ją w końcu polskim widzom.
Człowiek, który pójdzie i zobaczy film o Marii Skłodowskiej, dowie się czegoś ważnego o życiu.
Ja sam dzięki temu filmowi poznałem bliżej Marię Skłodowską. I nagle poczułem, że jest to ktoś, z kim chciałbym usiąść i porozmawiać i kto chciałby ze mną porozmawiać.
Une femme comme vous a l'avenir devant elle.
Nazywam się Karolina Gruszka.
Piotr Głowacki.
Iza Kuna.
Daniel Olbrychski.
Zapraszam do kin na film Maria Skłodowska-Curie.